Stary, kiedy motoznawca?
Jak pan zacznie skakać na nartach. Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku z serii Kickster na wyjeździe. Dzisiaj wywiało mnie aż do Kamienia Śląskiego. Jesteśmy obok toru Silesia, ale po Silesii dzisiaj jeździć nie będziemy, tylko będziemy jeździć po nitce szutrowej, która jeszcze oficjalnie nie została otwarta. Za mną stoją dwie Fiesty S T, dwieście koni pod maską, napęd na przód. Będziemy dzisiaj nimi jeździć. Ze mną jest dzisiaj parę znanych osób, które poznacie w dalszej części odcinka. A jesteśmy na evencie Hot Wheels Racing Weekend. Jest to pierwsza edycja. Zostałem zaproszony, także dziękuję serdecznie. I zobaczcie za chwilę, co Was czeka. Wsiadamy do samochodów i jedziemy. Coś czuję, że zepsuję tą Fiestę jedną ogólnie.
Prosimy nie.
Poszedł jak dzik w paśnik. Dziękujemy firmie Kawa. Dobrze widzieliście, kto tam szedł. To jest właśnie on.
Witamy Was na obiekcie tak naprawdę jeszcze nieoficjalnie otwartym. Tak naprawdę będzie to największy obiekt szutrowy w Europie, dwadzieścia osiem kilometrów tras szutrowych, czterdzieści pięć hop. Wszystkie są w zakrętach, nie ma żadnej hopy na wprost, także jest naprawdę bardzo wymagająco. Łukasz Wroński, rajdowy mistrz Stanów Zjednoczonych. Trochę będziemy żandarmami po to, żeby było bezpiecznie. Te samochody nie mają żadnych systemów A B S-u, E S P, jesteście zdani sami na siebie, więc naprawdę będzie bardzo wesoło, ale będzie też bardzo pouczająco pod kątem codziennych jazd.
Za kierownicą trzeba poruszać się płynnie. Każde płynne ułożenie kierownicy, pokazanie kierunku, w którym je, chcemy jechać, będzie skuteczne. Każda gwałtowność za kierownicą, każde gwałtowne dokręcanie powoduje podsterowność, powoduje również nadsterowność, to wszystko z błędem i z tym, mam nadzieję, problemów nie będzie.
Najwięcej informacji w samochodzie odbieracie z pleców i z czterech liter. Jak jesteście dobrze spięci z, yy, z fotelem, to czujecie najwięcej, co się dzieje z tyłem auta. Patrzcie sobie daleko do przodu i to będzie informacja odpowiednio wcześniej i odpowiednio będziecie się do jakiegoś tam zakrętu szykować. Masą ją wykorzystujmy do tego, żeby wejść w zakręt. Dodajmy gaz mocniej, odejmijmy, masa się przeniesie, auto się ustawi. Nawet na co dzień jak jedziecie, jesteście w zakręcie i chcecie odjąć gaz, to odejmijcie go sobie tam, jak załóżmy gaz ma dziesięć centymetrów swojej pracy, to odejmijcie sobie dwa, trzy, cztery centymetry ileś, ale tyle, żeby zostać w gazie. Odjęcie zero-jedynkowe gazu może spowodować naprawdę bardzo dużą nadsterowność i bezpieczną sytuację.
Chodzi po prostu o to, żebyście się świetnie pobawili i jestem przekonany, że tak będzie.
Weszliśmy, moi drodzy, na obserwatorium. To jest taka hopa, gdzie Maciej Polody by pewnie trzysta pięćdziesiąt wjechał na nią.
Tam, gdzie te dwie flagi, które są Hot Wheelsowe, tam jest hopa, gdzie się leci koło trzydziestu pięciu metrów, ale bardzo delikatne lądowanie, bo bardzo jest długi jakby zjazd tej hopy.
A tu taki hop jest czterdzieści pięć.
Moi drodzy, przyjechał najlepszy samochód świata, czyli E czterdzieści śmieć w kompocie. I nim będzie właśnie Colin teraz przewoził. Ja wsiądę z tym oto dildosem profesjonalnym i będę wam pokazywał, jak profesjonalny kierowca jedzie. Będą tam hopy, skoki i tak dalej, więc zobaczymy, czy mój kombinezon będzie tak samo czysty od środka jak teraz. Prawie zasnąłem. <laughs> Nie, prawda jest taka, że zapierdala ten człowiek niemiłosiernie. Tam jest taka ciasna sekcja zakrętu, gdzie się około stu dwudziestu jedzie i tam jest takie podbicie. I ty już masz wrażenie, że tam nie ma drogi. A tam jest droga i ono doskonale o tym wie. I to robi największe wrażenie. Naprawdę było szybko i na pierwszym przejeździe tak nie. Ale drugi przejazd, to mi się wydaje, że to już był takim ogniem poleciany, bo nawet jak tutaj z górki zlatywaliśmy, to od razu mega hamował i na, na poślizg. Naprawdę było szybko. To nie jest tor rallycrossowy, to nie jest, wiecie, tor w Poznaniu nawet, gdzie jest asfalt, gdzie jest przyczepnie, tylko tutaj naprawdę ten balans samochodem i te, te właśnie hopy, to wszystko, to jest mega fajne. Ale to nie jest dla mnie, powiem wam, bo pewne rzeczy się czuję, wiecie, że na przykład ten rallycross jeszcze bym spróbował tak dla siebie, ale czegoś takiego nie. Bardzo duże prędkości, bardzo duże przeciążenia, bardzo wiele się może rzeczy wydarzyć, się jedzie blisko, nie wiem, skał, drzew, ogrodzeń i tak dalej, no to powiem wam, że to może się, może się coś stać. Nawet kierowca ogarnia, ale właśnie opona strzeli, nie wiem, koło się zerwie, wahacz się urwie, cokolwiek. Już jest bardzo, bardzo niebezpiecznie. Nie odważyłbym się w coś takiego inwestować i, i jeździć, bo to już jest... To trzeba ogarniać, po prostu.
Serwus.
Adam, mogę ci mówić, Adam?
Jasne, oczywiście.
Jej, to dla mnie zaszczyt, naprawdę. <laughs> Oczywiście ze skoków jesteś najbardziej znany, no bo wiadomo, Małyszomania i tak dalej, lata dziewięćdziesiąte dwutysięczne, ale mało ludzi wie, że właśnie ten motorsport tak w tobie siedział mocno i, i, i to tak od dziecka było, czy to tak później się...
Kurczę, no. Od dziecka. Ja się bardzo interesowałem w ogóle motoryzacją. Ja pamiętam, jak z kuzynem za dziecka siadaliśmy przy drodze, gdzie wtedy dwa, trzy auta na krzyż jechały przez cały dzień i właśnie żeśmy z daleka zgadywali, co to jedzie za samochód. Także zajawka była straszna, a później jak gdzieś tam było mnie stać, no to miałem terenówkę Wranglera takiego zrobionego i sobie jeździłem, no ale wprawdzie sam, no trochę niebezpiecznie, bo nie, tam trzy siedem akurat to, to był benzynka, ale fajny, no, był taki popodnoszony, ja go potem znów z powrotem obniżyłem, bo, bo był taki, jak to mówią, że to taka kolasa na początku jeździła, bo miał wyglądać, ale nie jeździł, więc z powrotem go przerabiałem, później na bardziej takim poszerzyłem go, obniżyłem.
cztery litry? Pontonek? To jest właśnie druga strona tego medalu, że, że tutaj wszyscy te skoki i tak dalej, a tu jednak ta dusza motoryzacyjna i to zamiłowanie do motoryzacji, bo większość ludzi nie rozumiała, czemu ty w tym Dakarze jeździsz, po co ty to robisz?
No. Dużo, bardzo dużo, bardzo dużo.
Nie rozumieli tego, nie?
Nie rozumieli zupełnie.
I czemu ty na tych nartach nie skaczesz już?
Często było.
Dlaczego? Było tak?
Dlaczego? Na początku tak, ale później jak wytłumaczyłem, że jednak no, w skokach jest pewien wiek, który, który powoduje, że już później nie jesteś w stanie się rozwijać. Przychodzą młodzi, są bardziej elastyczni na zmiany i w ogóle. Zresztą teraz w ogóle sport się bardzo zmienił, jest zupełnie inne podejście, jest bardziej centralizacja i robienie tego, co ci jest tylko potrzebne. A my za moich czasów robiliśmy po prostu wszystko, no także my robiliśmy i wytrzymałość. Dzisiaj się tej wytrzymałości w skokach już tak nie robi. Ale za to dobrze, bo przydało mi się to w rajdach.
Co z tym Dakarem? Dlaczego nie jeździsz w Dakarze? Co się stało?
Ha, długa droga, no. Długa droga była dla, do Dakaru i długa...
Bo tam pięć lat jeździłeś, nie?
No, jeździłem. Trochę, trochę przejeździłem, trochę Pucharów Świata, trochę Mistrzostw Europy, Mistrzostw Polski. No fajnie, fajnie było. No, ja, ja bardzo poważnie do tego podchodziłem po skokach, czyli bardzo się zajarałem tym i chciałem to robić profesjonalnie, ale chyba nie przypuszczałem wtedy, jak, jakie to są koszty, jak to jest potwornie drogie i że bez pieniędzy <laughs> cię tam nie ma.
Ale mnie to właśnie ciekawi, jak to jest, że jeżeli Adama Małysza nie stać na motorsport, to kogo? Ja bym chciał w motorsporcie na przykład jeździć i to, to co mówisz teraz, mnie bardzo boli, bo to...
No powiem tak, to jest albo trzeba być szejkiem, albo jedynie spółka Skarbu Państwa może to przyjąć na klatę. Prywatni sponsorzy, jeśli chodzi o Dakar, o cross country, to są potworne pieniądze. To można śmiało mówić tutaj w milionach i, i to są długie sezony w rajdach płaskich, w rallycrossie, w wyścigach. Także w końcu zabrakło <laughs> tych pieniędzy.
A jest jakiś plan na powrót? A może do rallycrossu?
Znaczy,
Może rallycross jest trochę tańszy?
plany były gdzieś tam na początku i ja szukałem przez półtorej roku. Jakieś tam kwoty udało się jakby nie pozyskać, ale zagwarantować, ale cały czas brakowało takiego głównego sponsora, no bo ja sobie powiedziałem jedno, że ja no, nie chcę już jechać, żeby przejechać, bo to już było. Ja chcę jechać, żeby, żeby walczyć i gdzieś tam wyznaczyłem sobie step by step te półki, które, które właśnie miały mnie do tego celu jakby prowadzić.
Tylko wygrać.
I w dobrym kierunku to szło, dopóki nie zabrakło sponsorów.
Może ktoś z moich widzów jest tutaj <laughs> szejkiem, który właśnie do Polski na urlop przyjechał i by tutaj chciał.
No jak popatrzymy, jakie osoby jeżdżą tam, no to jest albo trzeba być kierowcą fabrycznym, albo właśnie jakimś szejkiem czy potentatem naftowym, gdzie są no grube pieniądze, i, a zazwyczaj oni to robią dla fanu. Żeby tak powiedzieć, no to gdzieś tam rajdówka stoi w garażu, a nie mam czasu nawet nią wyjechać, także...
A jaka rajdówka?
No ja miałem Subarynę G T K do, do treningu i moje, moja pierwsza Dakarówka, czyli Mitsubishi Pajero. No to jest taki zabytek bardziej, ale, ale ze względu tak na to, że, że chcięto ją pociąć na części do innego samochodu, to się nie zgodziłem i odkupiłem.
Ale masz ją. Aha, no to fajnie.
Ja zawsze dużymi samochodami jeździłem, może dlatego, że jestem mały.
<laughs> To podobno tak jest. Ja, ja z kolei miałem Mazda M X pięć, więc wiesz, ja wystawałem w ogóle głowę ponad stan.
Do małych. <laughs> No.
Życzę ci tego, żebyś powrócił kiedyś na trasy, może nawet rallycrossowe, może do Torunia przyjedziesz na nasz tor rallycrossowy i pojedzie Adam Małysz i, i będzie gdzieś tam na pudle.
Byłem kiedyś w Toruniu, jak akurat były, były drifty.
O, zapraszam, bo może ja wystartuję w przyszłym roku, więc sobie razem na siebie popatrzymy. A Adam do driftu może, tak. Od Przygona odkupisz tą G T osiemdziesiąt sześć Diabła?
Nie no. A co, chcesz sprzedać? Nie. Ja on już chyba ma ze dwa albo trzy.
No nie, ale jakby Małysz mu powiedział, że wiesz, sprzedaj mi, to by ci sprzedał chyba.
No.
<laughs> Ja tylko mogę ci podziękować za ten wspaniały wywiad.
Dzięki serdeczne.
To jest fota, powiem wam, życia. Od dzieciaka oglądasz chłopa, jak skacze na nartach, przeżywasz to wszystko, później śledzisz jego karierę w Dakarze, później patrzysz, jak przestaje jeździć i mówi, że nie ma pieniędzy na motorsport, co jest w ogóle absurdalne. Adam Małysz powinien mieć pieniądze na motorsport i to jest karygodne, że we wszechświecie dzieją się takie złe rzeczy. Każdy go pewnie pyta o narty, o skakanie i tak dalej, i tak dalej, a mało ludzi go pyta właśnie o tą jego pasję ukrytą, zobaczcie, od dziecka, czyli to zamiłowanie do motoryzacji. I to jest genialne. Ja się trochę tak utożsamiam z nim, dlatego że on jest kojarzony tylko z, ty, z tymi nartami. Tak jak ja jestem w zasadzie kojarzony tylko z motoznawcą, ale mam wewnętrzną taką chęć, żeby się rozwijać, żeby właśnie na takie eventy jeździć i tak dalej, żeby tą swoją technikę jazdy, żeby te filmy lepsze były, żeby te testy były lepsze, żeby wam się to lepiej oglądało. A i tak właśnie jestem taki zaszufladkowany trochę, że tylko z tego motoznawcy słynę i tylko to powinienem robić. Będzie motoznawca, będzie lista Kickstera, ale jeżeli mam coś robić na siłę, to wolę nie robić tego wcale. I to jest taka główna rzecz. Trzeba czekać po prostu na napływ. Może jakaś artystyczna wizja mnie tutaj najdzie pod tym iglakiem. I to jest ten tajny artefakt, moi drodzy, w Kamieniu Śląskim. Tu mamy Torxa, a tutaj mamy klucz od zmiany świec. Tutaj jest taki ładny ten zderzak, a tam co tam się wydarzyło?
A jakąś pamiątkę chciałem sobie zabrać do domu.
<laughs> I ten, opona spadła znowu z tej strony.
<laughs> Z jednej i z drugiej z przodu.
A z jednej i z drugiej. No tak, no jedna może się coś poszkodowała po prostu. Siadamy, jedziemy na pierwszą próbę po szutrze. Lecimy.
Słaby moment ma, nie? Że z tej dwójki się słabo wbiera.
No właśnie z dwójki się nie, nie buja, nie?
Aha.
Była próba teraz po nitce szutrowej takiej krótkiej, ale będziemy teraz jeździć na czas po dłuższej nitce. Właśnie pojechał Adam Małysz. Jest pięć okrążeń zapoznawczych, a szóste jest podobno na czas. Jeżeli się nie podpalę, nie zrobię błędów, to powinno być ok. No Adam myślę, że tutaj jest faworytem dzisiaj, jeśli chodzi o czas.
Nie.
<laughs>
<laughs> Tu jest ktoś skromny bardzo.
Wsiadamy, moi drodzy, do Kolina i lecimy na czas.
Tu mamy start, będę ci odliczał od trzech.
Okej.
I tam jest meta lotna, czyli przelatujesz i zatrzymujesz ci.
Aha. Okej.
Uwaga, trzy, dwa, jeden, start. Bardzo ładnie. Z lewej strony. Spokój. A wolniej, wolniej. Spokój, ciepło wjeżdżasz kolejny i jedziemy. Było bardzo fajnie, jedziesz, powiem ci, bardzo pewnie jedziesz.
Okej.
Jeździłeś po luźnym kiedyś?
No tam parę razy po takich rallycrossowych.
A zajebiście jedziesz.
A tak?
No, bo masz pewność, jakby generalnie to jest szybszy tor już, więc jak ktoś siada tu pierwszy raz, tak, tutaj, no to to jest, wiesz, milion tematów, żeby w ogóle zostać na drodze, żeby było bezpiecznie, a ty sobie po prostu ładnie jechałeś, więc ja tam ci w niczym nie przeszkadzałem i tyle.
No. Tutaj? Okej.
Fajne, bo to było pewne, no? A to rzadko się zdarza, żeby Żebym tu się nie odzywał.
Tu już fajne prędkości są. Nawet raz mi się trójkę udało wrzucić, ale no niestety, dlatego, że wrzuciłem tą trójkę, zepsułem następny zakręt. Czułem naprawdę, że tam strasznie dużo straciłem. Mogło być o wiele, o wiele szybciej. No zobaczymy, zobaczymy. Toyota A E osiemdziesiąt sześć, zobaczcie. Czyli japoński pierdolones. Aha! A to jest bolid Williamsa? To jest ta zbieżność w Williamsie? Jak widzicie, to jest pan Gruszka. Oczywiście reprezentant Polski w siatkówkę, już teraz nie, nie reprezentant, ale...
Już teraz trenuję, trenuję siatkówkę, teraz jestem trenerem i no fajnie jest, fajnie jest, ale
Ale kurwa, masz chyba po, pogłos, co? Jak wchodzisz... Co tam?
no myślę, że niektórzy, niektórzy mówią, że się mnie boją, ale chyba tylko przez, przez gabaryty, nie?
Ile to masz wzrostu?
Siatki dwa sześć.
dwa sześć, a ja sto dziewięćdziesiąt sześć, to jest dziesięć centymetrów.
To mój brat tyle ma, no.
Jak do ciebie ludzie podchodzą.
czternaście lat miałem, jak miałem tyle wzrostu.
A czemu jesteś taki duży? Bo ja się zawsze śmieję, że miałem łóżko bez szczytu.
Ja u nas zawsze się mówię, że ziemniaków dużo jadłem. Ale powiem Ci, że jak mam zdjęcia ze żłobka na przykład, gdzie tam mama ma, to, to już jestem głowę wyższy, a w przedszkole to już top, nie? Już po prostu...
Jak to było? Powiedz, czy to już ludzie widzieli, że we wsi, że ty już taki duży rośniesz i powiedzieli, o, on będzie grał w siatę, czy, czy to tak y, przyszło samo?
Nie, nie, nie. Ja generalnie wszystko, wszystko próbowałem robić, ale mój tato grał w siatkę i, i brat przede wszystkim. Ja, że brat starszy, rodzice pracowali, musiałem mnie pilnować, więc chodziłem na salę. Jak zacząłem się bawić w wieku, niech będzie jedenastu lat, czyli pierwsze pójście na salę, żeby być w ogóle, w wieku trzynastu lat byłem w kadrze Polski Juniorów, w wieku szesnastu lat grałem w najwyższej klasie rozgrywkowej w Polsce, a w wieku osiemnastu lat byłem na pierwszych igrzyskach. Więc w siedem lat się wydarzyło po prostu wszystko, nie?
Szybko poszło.
A później sobie zwolniłem, no i już i krążyłem po świecie.
Jak to się stało, że ty tu jesteś?
Moja motoryzacja, wożenie dzieci do, do szkoły, do przedszkola. Jeżdżę dużo samochodem, lubię jeździć, ale pierwszy raz mam styczność z rajdami. I tutaj zaproszenie Hot Wheels i Colina Brzezińskiego tutaj jestem i, i już nie żałuję, bo jestem po pierwszej rundzie i było ekstra, koło spadło, także wszystko warto było.
A to ty zrzuciłeś tą gumę?
To ja zrzuciłem, znaczy sama spadła, nie?
Aha, no tak.
A tobie jak poszło?
Nie wiem, no mi o, guma nie spadła. Więc chyba lśnisz sobie.
<laughs> Musisz, musisz troszkę szybciej jechać. <laughs> Naprawdę podchodziłem.
Czym jeździsz? Jakie masz auto swoje, takie prywatne?
Ja mam samochód, który gdzieś kupiłem, Audi Q siedem, to jest taki, gdzie przede wszystkim wysoko wsiadam.
Mieścisz się do niego przede wszystkim.
Wysoko wsiadam, a dla mnie się śmieją, żeby mieć dla mnie duży samochód, to chyba autobus jakiś musi być. Ale generalnie i motocyklem też jeżdżę, więc no, ja nie szukam, co mi się podoba, tylko to, co jest duże.
Ja, a, jak, a jak jeździsz motocyklem? Jaki to jest motocykl?
Turystyczny, także nie, spoko. Nie wyglądam źle nawet, nawet na nim, więc to jest największy motocykl dla mnie.
R jeden dobre na pierwsze moto?
<laughs>
O jakim samochodzie marzysz?
Z żoną mówimy, że jak będziemy kiedyś starsi, sobie kupimy takie, że będziemy w dwie osoby sobie wsiadali i po prostu jeździli.
I ostatnio nawet miałem tą możliwość przejechania się Mustangiem. Fajne auto, fajne, bo czuć, czuć.
Mam dwa, ale będziemy handel tu zaraz robić. Zobacz, to jest mój Mustang.
No ładny.
Bardzo ładny, prawda?
Bardzo ładny.
Powiem Ci naprawdę, Challenger jest o wiele większy od Mustanga i tam byś naprawdę na pewno znalazł miejsce, a to też jest auto takie gabarytowo dosyć duże, niby coupé, ale cztery osoby wejdą.
No, no, no.
I ja sam za sobą siadam w Challengerze, to więc wyobraź sobie, jaki duży jest ten samochód.
No proszę. No to musi być duży, no. Ktoś jednym wchodzi.
Jeździłeś kiedyś maluchem?
Z tyłu, no.
Z tyłu?
Z tyłu, no. Kumpel miał malucha, który był podobnego wzrostu co ja, więc fotel przedni miał wycią- wyciągnięty, jeździł z tyłu, no.
No. Poważnie? Ja słyszałem takie historie kiedyś, ale...
Ale poważnie. On jeździł, ja też przy okazji się przejechałem i, i fajnie się jechało.
Czyli to jest polskie coupé, które nazywa się Fiat sto dwadzieścia sześć P. Dziękujemy za ten wspaniały wywiad. Na sociale oczywiście zapraszam, bo jakiegoś tam Instagrama pewnie coś tam, coś tam rzucasz.
Mam.
Jeżeli macie swoje dziecko, które chcecie skarcić siatkówką, to tutaj też do tego pana serdecznie zapraszamy.
Miejsce ostatecznie trzecie, Rafał. No i teraz solidnie z przodu, Kickster cztery sekundy. Ale to widać, że, że jeździsz, że masz, masz kontakt do czynienia. Dwie i pół sekundy szybciej pojechał Adaś. Ale to było widać, że skurczybyk przejechał kilka Dakarów.
Tak jak przewidziałem, Adam na samym czele, ja na drugim miejscu, na trzecim miejscu Rafał Maślak. Ale pomiędzy trzecim a drugim dość spora różnica, bo aż cztery sekundy, a pomiędzy mną a Adamem dwie. Drugie miejsce, myślę, że nie ma żadnego wstydu. Moi drodzy, jak zwykle wyniosłem wiele z tego eventu. Taka oto bluza, to są plecy, a to jest front. Dziękujemy firmie Hot Wheels za ocieplenie pach i torsu. Moi drodzy, nowy bolid Formuły jeden. Zostałem zaproszony na testy. Jedziemy! Z tego miejsca chciałem Was serdecznie zaprosić do zostawienia łapy w górę, do zostawienia subskrypcji. Mam nadzieję, że event Wam się podobał. Napiszcie komentarz, jaki następny Kickster na wyjeździe, jaki następny vlog. Zapraszam Was też oczywiście na ten prywatny kanał Sebastian Kickster. Wbijajcie na wszystkie sociale Hot Wheels, a także gości, którzy dzisiaj odwiedzili mój skromny kanał i mój odcinek. Także cóż, z tego miejsca nie pozostaje mi powiedzieć nic innego, jak pozdrowić Was z Kamienia Śląskiego i powiedzieć Wam: trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam ja, czyli Kickster. Cześć!